Siemano, siemano, i z tej strony Mexicano i to chyba będzie ostatni odcinek z... Kurna, ja nie mam broni. Ej, ja nie mam broni. What the fuck? Nie mam broni. Nic nie mam. Idę bez niczego. Jak to się stało? To tak ma być? Mam iść bez broni do niego? Nie? O kurna, patrzcie, ma... Jak to jest? O co chodzi? No wziąłem amunicję. A nie mam broni. What the fuck? Co, przyciski nie działają? Nie mam broni. Jak kurwa nie mam broni? Pamiętacie ten tekst? Psy jedynka. Jestem bez broni, mam amunicję, nie mam broni. Patrzcie, znowu mam amunicję. Mam max amunicji. O, tu by ci się działo. A czym ja mam niby strzelać do niego? Z procy? No to ja jestem ciekaw, jak to ma wyglądać. Jest nasz. <clears throat> No nie Jezus.
And when the Lamb broke the fifth seal, I saw under the altar the souls of the martyrs,
Samozwańczy. Zbawiciel.
slain because of the word of God. You made martyrs of my family, and I am prepared to do the same to yours.
Dlaczego ja nie mam broni? Jak oni znowu wszystkich złapali? O, i ten murzyn tak się przed chwilą cieszył, a teraz już z powrotem jest z nim?
But God is watching us, and he will judge us on what we choose in this moment.
Już ja się pogubiłem. Kto tu jest kim?
I told you that we were living in a world on the brink, where every slight, every injustice,
Nie wąchaj nitro, bo to źle wpływa
where every choice reveals our sins.
na organizm.
And where have those sins led us? Where have those sins led you?
Dlaczego ja nie mam broni?
Your friends have been taken and tortured, and it's your fault.
Nie podoba mi się ta gra.
Countless people have been killed, and it is your fault.
Oczywiście żartuję, nie?
The world is on fire, and it's your fault.
Długo będzie on tak gadał?
Was it worth it? Was it?
Muszę strzelać.
When are you gonna realize that every problem cannot be solved with a bullet?
When you first came here, I gave you the choice to walk away. You chose not to. In the face of God, I'm making you that offer one last time. You put down your gun.
Oj, będziesz... Jaką broń, jak ja nie mam broni?
And you take your friends. You leave me my flock. And you go in peace.
Go in peace. You're fucking insane.
Is he? We never should have been here in the first place. You know what to do, Rook. Remember, God is watching.
Ja też mam okulary, ale lepsze od twoich. Postaw się, kurna. Co odejdź?
Every slight, every injustice, and every choice reveals our sin. John was wrong. Your sin is not wrath. You'd rather watch the world suffer and burn than swallow your pride. And the Lamb broke the sixth seal, and lo, there was a great earthquake.
Matko z ojcem, będzie mi tu kazanie prawił.
And the sun became black, and the moon turned to blood.
O, patrzcie, co on zrobił. Wiatry jakieś. To, pogięło go, to jest. Ja pływam w czymś?
Your friends now see the truth.
Nie pomijaj.
They welcome Eden's Gate into their hearts. They will die for me.
Nie mogę. Kurna, ja mam uciekać, czy co ja mam robić? Co jest do groma? Co ja mam z nimi bić się? Muszę sprawdzić, czy ja mam w ogóle broń. Bo to jakieś coś jest nieporozumienie małe.
Your friends now see the truth. They welcome Eden's Gate into their hearts. They will die for me.
Kurna.
O, w mordę, nie będzie łatwo. Ale dobra, mamy broń, no to nie jest źle. Trzeba się tylko dobrze ukryć. I to pewnie mam ich ratować, żeby nie zginęli.
Your friends now see the truth!
Bo jak zginą...
They welcome Eden's Gate into their hearts! They will die for me!
O kurna. O kurna. O, ja nie mogę. Czy ja go zabiłem? Nie.
The hands of many are stronger than a few.
Będę w niego tym napierdalał. Jak mam reanimować?
Mine is the face of truth.
Ile razy mam go? A jak ich reanimuję? No nie mogę ich reanimować, bo ten pajac... Ile razy on zginie jeszcze? Jeszcze 5 amunicji. O ty w dupę jeża.
Together, we are one.
O kurna. Szybciej. Ładuj.
You will feel the full fury of the Lord!
O ty w dupę jeża. O ty w dupę. Nie mogę go trafić, dziada. O ty w dupę. O kurna. Niedobrze, niedobrze. Kurwa. Nie mogę się dać zepchnąć. Kurwa! Przepraszam. O, oni są ze mną.
Fucking hell.
Teraz.
Thanks, Rook. Let's get this bastard.
Kurwa. Jeszcze go kurwa trafiłem swojego, no. O Jezu, o Jezu. Co on jest taki kurwa silny? No nie, kurwa, akurat teraz przeładowanie. No dawaj, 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 dawaj.
Damn, rookie, you pulled my fat out of the fire.
It will be sweeter now when you all fall.
Time to get your mail.
Gdzie on jest? Kurwa, nie mogę go trafić. Na czerwono się przemienił.
That was crazy. But I don't think it's over yet. Keep on your toes, Rook.
I gave you every chance, and you threw it all away. You brought the world crashing down around us.
Gdzie ty kurde jesteś?
Don't you see that?
What the fuck? O kurna. To nasz, kurwa. Po mnie.
Mine is the face of truth.
Kurna, szybciej. Ja pierdolę.
I can hear the father's
Together, we are one.
Reanimuj. Kurwa.
coming for you, deputy.
Dobra. Reanimuj. O! Kurna, wszyscy popadali. Jezus. To jest... Nie, kurna, to po prostu jest niemożliwe. A, trzymaj się życia. Dobra. Nie mogę, kurna. Kurna. Fucking hell. Gdzie ty jesteś? No nie mój. Szybciej dzida. Reanimuj. Szybciej.
You will feel the fury of the Lord!
Reanimuj. Nie mam już amunicji, kurna.
You cleared my head of all that bullshit.
Pathetic mob cannot stand before the storm!
Je! Kurna.
Crazy. What the fuck? Everything you've done, everything you've earned, everything you've fought for is for nothing!
Gdzie ty jesteś? O kurwa, znowu. O ty w dupę. Kto tu kurwa jest kto? Reanimuj. Kurna, to jest nierealne, żebym ja, kurna, trzymaj się życia. Podnoś to mnie, kurna, bo to jakoś, że... O, w dupę, no. Reanimuj. Kurna, no.
Fucking. I'm sorry, boss, but I will never doubt you.
Kurwa mać. O co kaman? Reanimuj. Kurza melodia, ta cipa.
No ja zaraz zginę przez to reanimowanie. No a jakżeż inaczej, trzymaj się przy życiu. Podnieś tam mnie, kurde, podnieście mnie ludzie. Jezu, co za tu rzeźnia jest. O ty w dupę.
The hands of many are stronger than a few.
Wlaska, kurna! Nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no ileż tu można walczyć? Podnoś mnie, stary. Pieprzam stąd, kurna.
Demon!
Najgorzej, że to jest w miejscu, w którym on tutaj biega. Reanimuj. Może, może, może. Może. Reanimuj. Dobra. Nie udało się.
Mine is the face of truth.
Kurna. Reanimuj, gdzie leży? O Jezu. Nie wierzę. On ich przestawia na swoją moc. Reanimuj, dobra.
The hands of many are stronger than a few.
O matko. Reanimuj. Dobra, jest coraz lepiej. Jest coraz lepiej. Już ja nawet nie strzelam, ja tylko biegam i reanimuję.
You don't know what you're doing.
Jest ktoś jeszcze?
Only I can save you.
Patrzcie, jeszcze.
You have to believe me!
O kurna. Czyżby? 17 minut?
Forgive them, Father. They know not what they do.
17 minut walki. Powiem wam, że ciekawe zakończenie.
And when the Lamb opened the seventh seal,
Niemniej
there was silence in heaven.
jednak,
And the seven angels before God were given seven trumpets.
jakaś czarna magia w tej grze tutaj występuje.
And there were noises,
I to nie jest nitro. Te znikanie, pojawianie się, duchy, nie duchy.
thunderings, lightnings, and an earthquake.
Gra fajna. Gra bardzo mi się podobała.
Joseph Seed, you're under arrest.
Myślę, że od szóstki lepsza.
And I heard a great voice from the temple say to the angels, "Go your ways and pour from the vials
Tak bym powiedział.
the wrath of God upon the earth."
Co, wybuchł on na koniec. Miał ładunek w... Nie powiem gdzie. O, wulkan wybuchł.
It is finished, child.
Oh my God. Oh my God. Oh my God!
Nie, to nie ładunek.
How sweet.
O, jakąś bombę jądrową. Ostro, powiem wam, że jestem w szoku.
Hudson, you take it back! We gotta go!
Get the fuck in!
He was right.
Czy to była bomba atomowa?
Get us the fuck out of here!
Ja mam prowadzić jeszcze? Czy to była bomba atomowa? Gdzie mam jechać?
Jesus fucking Christ, kid. You see this shit? Wherever you are, whatever you're doing, get to the goddamn bunker now!
We're gonna die.
No w tym akurat jestem dobry.
Die, we're gonna die. We're gonna die. We're gonna die.
Nic nie daj.
Die. We're gonna die.
Right, get us to that bunker! Go!
Ja jeżdżę w F1, przepraszam bardzo w grach, proszę się nie bać.
Oh, Jesus!
Watch the road!
No pod wiatr daleko nie pojadę. Powiem wam, że giera jest bombowa, ale no kierowca F1 to wiecie, to tutaj nie ma o czym mówić nawet. To co to ma być? Przepraszam bardzo, ja nawet nie zahaczyłem o nikogo. Jakieś oszustwo.
The tree! The tree!
Burn in hell for everything we've done!
Shut the fuck up!
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of
Nie, bez paniki. O kurna konie. Cała wyspa się jara. Ja nie mogę, to nie Grecja? No i? Już ja nie prowadzę.
We're not gonna make it! We're not gonna make it!
Look out! The tree!
To już nie ja. To już nie ja. No widzicie, zostawcie mi tę kierownicę w moich rękach. Jak ja mam jechać, jak kurna ktoś mi zabrał stery? Ja bym te drzewo ominął. W Finlandii drzewo ominąłem.
Właśnie, zapraszam, jak ktoś chętny, na przypomnienie sobie moich przygód z Finlandii z tamtego roku w Oktawii. Tam to się działo. A dostępne na moje podróże. W sekcji... Nie wiem w jakiej sekcji. W sekcji takiej... W takiej sekcji, że... Zaraz wam powiem w jakiej sekcji. W sekcji playlisty.
Attention. Attention. This is the emergency broadcast system. Take shelter immediately. Take shelter immediately. This is not a drill. Repeat. This is not a drill.
Co, to koniec gry? Kto to? Nie znam pana.
You know what this means? It means the politicians have been silenced.
Także pamiętajcie, sekcja playlisty, moje podróże i tam znajdziecie Finlandię i wszystkie podróże, również Włochy, nie Włochy,
It means the corporations have been erased. It means the world has been cleansed by God's righteous fire.
do Szwecji promem. Taka reklama. Reklamuję normalnie swój kanał. Na swoim własnym kanale. To dopiero być trzeba.
But most of all,
To dopiero trzeba być. O, on się znowu odrodził? Co jest do cholery?
it means I was right.
On się uwolnił.
The collapse has come.
Po tym wypadku.
The world as we know it
Kiepsko. Czy jestem go w stanie zabić, jak on jest duchem i jeszcze się uwolnił w dodatku?
is over. I waited so long. I waited so long for the prophecy that God whispered in my ear to be fulfilled.
Ale końcówka ciekawa, no ciekawa, tylko jak długo ona będzie trwać, ta końcówka.
I prepared my family for this moment. And you took them from me.
Ile razy on będzie tłukł? Ile razy on będzie tłukł mi do głowy swoje racje?
I should kill you for what you've done.
Nie masz serca? Milcz, jak mówisz.
But you're all I have left now. You're my family.
Dajcie mi go już zastrzelić spokojnie i będzie po robocie.
When the world is ready to be born anew, we will step into the light.
Po co tu tyle gadać? Nie mam na ciebie siły.
I am your father,
Jasne.
and you are my child.
No kurna. Za młody ty na ojca.
And together we will march to Eden's gate.
Mojego.
Gdzie będzie koniec? Dalej go będziemy ganiać? Przecież tu już nie masz ludzi nawet. No i co? Jeżeli to jest koniec gry, no koniec gry. To jest koniec gry. Mexicano TV zamknął Far Cry'a 5 drzwi. Udało się skończyć grę dla Mexicano. Przełomowa chwila. Nie, już jakieś tam skończyłem. To nie jest pierwsza, którą skończyłem. Ale się udało. Cóż, strzelanka bardzo przyjemna, bardzo fajna. Fajna fabuła, ale trochę przymotana i te może nie do końca potrzebne te duchy, nie duchy, zjawy, nie zjawy. Można było to bardziej w ludzką stronę pójść. Nie zmienia to faktu, że moim zdaniem to jest jedna z lepszych części Far Cry'a. Nie pomijając oczywiście Far Cry 3, Far Cry 4. No i Far Cry 6 to jest całkiem, ale to jest zdecydowanie lepsza od Far Cry 6. Ja wam dziękuję za uwagę, za obejrzenie wszystkich moich zmagań z Far Cry 5. Czy będziemy coś ogrywać? Nie obiecam, dlatego, bo teraz będzie już wiosna i lato. Ale na jesień i na zimę postaramy się znowu zajrzeć częściej do Xboxa. No i coś z wami poogrywać. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję. Mexicano TV zamyka Far Cry'a drzwi.